Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Pikko i zapraszam na kolejny unboxing. Tym razem rozpakuję grę, a dokładniej Władca Pierścieni Wojna na Północy. Gra dostępna w Biedronce za 19,99 od 7 marca 2013 roku. Gra miała swoją premierę w listopadzie 2011 roku. Przejdźmy do rozpakowywania. Widziałem wiele screenów na temat tej gry oraz materiały w serwisie YouTube i od razu wiedziałem, że muszę mieć tą grę, że kiedyś muszę sobie ją kupić. A że akurat teraz nadarzyła się okazja, żeby kupić tą grę za niewielkie pieniądze, to ją nabyłem. Są dostępne również w sklepie inne tytuły, ale to już możecie sprawdzić sami. Tu tył opakowania, folikę na bok, żeby nie przeszkadzała. Nie wiem, mam nadzieję, że to dobrze widać. W wersji polskiej i angielskiej do wyboru. Przez wielu graczy moim zdaniem gra jest niedoceniona, a bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, jak się gra, bo jeszcze nie grałem, ale moim zdaniem jest bardzo fajna. Pozwólcie, że zerknę pierwszy, czy nie ma nigdzie żadnych kodów. Tutaj płytka. Odłóżmy na bok.
Tutaj książeczka, tak teoretycznie powiedzmy, bo rozkładana w ten sposób. Tyłu wam nie pokażę, bo z tyłu jest kod. Książeczki są coraz mniejsze, coraz mniej ich, ale moim zdaniem bardzo dobrze, że są. Bardzo fajnie wszystko wygląda. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To był unboxing gry Władca Pierścieni Wojna na Północy. Jeśli się podobało, mam nadzieję, że się podobało. Komentarze mile widziane. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Nara.